Co? Gówno. Dobrze. Proszę Państwa, czy uważam, że przekleństwa są złe? Nie. Czy chciałbym przestać przeklinać? Nie wiem. Czy chcę spróbować? Czy mi się to uda? Kurczę. Oczywiście, że tak. Generalnie ja na przeklinanie patrzę trochę jak na bekanie. Chciałbym żyć w świecie, gdzie jadę autobusem, jakaś osoba wydaje z siebie gromki bek i wszystkie osoby w autobusie tak wow, gratuluję. No i tak samo trochę z przeklinaniem. Ja zasadniczo uważam, że to nikomu szkody nie wyrządza, ale rozumiem też, że nie wszyscy patrzą tak jak ja. Gdzieś spotkałem się z takim konceptem, że gdyby każde nasze słowo było drukowane na naszej skórze, to o wiele bardziej zważalibyśmy na to, co mówimy. Podkradnę z tego konceptu pewien pomysł. Mianowicie, codziennie każde przekleństwo, które wypowiem, będę sobie pisał mazakiem, flamastrem, niezmazywalnym, znaczy no nie wiem, no zasadniczo do końca dnia będę miał gdzieś na swojej skórze przekleństwo. Pierwsze będę pisał sobie na jednej ręce, drugie na drugiej ręce, ale już trzecie będę pisał sobie na szyi, a czwarte na czole. Ja a nie mogę, chociaż się rymuje. Tak więc, no, żeby nie było za łatwo. A na przyszłość zachęcam do zaobserwowania mnie na Instagramie, bo również na Instagramie rozpocznę dzisiaj i zaproszę Was do współuczestnictwa w tym wyzwaniu. Zanim ruszymy z filmem dalej, to zaznaczę tutaj podział na dwa słowa: przekleństwo i wulgaryzm. Pierwsze z tych dwóch może być rozumiane jako życzenie komuś czegoś złego. Przeklinam cię, a drugie oznacza po prostu wyrażenie wulgarne. I to właśnie tego drugiego znaczenia będę się trzymał przez cały film, używając zamiennie słowa przekleństwo i wulgaryzm. Proszę Państwa, palec pod budkę, bo za minutkę zaczynamy wyzwanie. Za każdym razem, jak będziecie dzisiaj przeklinali... Kurwa. Proszę Państwa, palec... Oj! Aaaa! Nie! Kurczę, paczka! No nie, tak, w tak głupi sposób, ale na kamerze to przynajmniej tyle się cieszę. <laughs> Dobra. No nie sądziłem, że to tak szybko pójdzie. <laughs> Naprawdę. Szczerze to obstawiałem, że po prostu nie przeklnę przez, nie wiem, tydzień, miesiąc i będzie łatwo. A trzy minuty i już poszło. Daję z cenzurą, bo to i tak już jest siara dla mnie, ale wiecie, to nie będzie jak chodzenie na golasa, tylko mimo wszystko będę miał te genitalia zasłonięte w jakiś sposób. Mam nadzieję, że rozumiecie analogię, nie? Nie wiem. Szczególnie, że teraz idę na zajęcia. Muszę ją cały czas trzymać gdzieś w kieszeni, czy coś takiego, no... Nawet nie mogę przekląć, że przeklnąłem. Nie było tragicznie, siedziałem na wykładzie w miarę to ukrywając. Czasami o tym zapominałem i się łapałem na tym, że to tak widać, że się tak załóżmy opieram ręką i takie... Eee. Tego pierwszego dnia wymsknęło mi się jeszcze jedno przekleństwo i to nie podczas mówienia, a podczas pisania, ale powód miałem dobry, bo znalazłem naprawdę mocarny film i chciałem go spropsować w należyty sposób. Zadziwia mnie, jaka ilość dedykacji weszła w ten film. Tak, tyle roboty, że ja po prostu sobie nie wyobrażam tego. No ale muszę sobie dopisać na drugą rękę kolejne przekleństwo. To samo. To oczywiście nie jest jakiś duży problem, bo już dzisiaj raczej nigdzie nie wyjdę. No ale co? <laughs> Nie ja ustalam zasady. <laughs> Nie minęło dużo czasu i wymsknęły się jeszcze dwa przekleństwa. Poszedł trzeci strzał. Przy czytaniu Hume'a się mi wymsknęło, że go nie rozumiem. Podczas nagrywania stories ze zdania relacji, jak mi idzie z nieprzeklinaniem, przeklnąłem.
Co zrobiłaś? Gościu! Bardzo dobrze, że już kładę się spać, bo będzie można to zmyć. No, powiem szczerze, nie sądziłem, że pierwszego dnia już dojdzie do czterech przekleństw.
Chyba masz jakiś problem.
E, no, mogę mieć. Wiecie, ile Doro razy dzisiaj przeklnęła? Doro przeklnęła chyba z sześć razy.
No tak, pięćdziesiąt. Słowo przeciwko słowu, nic mi nie udowodnisz.
Warto zerknąć, jak to przeklinanie wygląda u was. No i mniej więcej połowa z was przeklina więcej niż dziesięć razy dziennie. To trochę nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze, tylko po prostu czasy się zmieniają. Trochę to teraz inaczej wygląda, na pewno wyglądało jeszcze inaczej za czasów naszych rodziców i jeszcze inaczej za czasów naszych babci i dziadków. pięćdziesiąt procent z was przeklina więcej niż dziesięć razy dziennie, a to i tak jest mniej niż osób oglądających te filmy i nie subskrybujących mojego kanału. Dobra. Ech. Także ten... <laughs> Ej, jest tak zimno, dobra, cicho. A co z przekleństwami nieświadomymi? Na pewno było tak, że czasami coś powiedziałem, przeklnąłem, tylko tego nie wyłapałem świadomie. Pamiętacie moje pierwsze przekleństwo, to które mi się wymsknęło już na samym starcie wyzwania? No to tak naprawdę to wyglądało troszkę inaczej. Zobaczyłem to teraz montując. Tym razem może łatwiejsze, nie wiem, zobaczymy. Yy... Kurwa, twoja stara. Współzawodnictwa... Kurwa. Wyzwaniu wy... Kurwa. Ile takich nieświadomych przekleństw było w czasie całego wyzwania? No raczej się tego nigdy nie dowiemy. Musiałbym chodzić non-stop z mikrofonem, ale powiem wam, że wydaje mi się, że nie było tego aż tak dużo. Bo na przykład już w drugim dniu zauważyłem, że mam włączony taki filtr w głowie, że bardzo dużo uwagi zwracam na przekleństwa, które mi się pojawiają, czy to w myślach, czy jak wymawiam. I też zacząłem zwracać uwagę na przekleństwa, które mówią inni. Trochę tak jak na imprezie, czy w tłumie ludzi, jak jest szum rozmów i nagle pada wasze imię i spośród tego morza słów wyłapujecie to swoje imię i tak zwracacie na nie uwagę.
Bodzio!
To coś w podobnym stylu miałem z przekleństwami i to już drugiego dnia. Także wydaje mi się, że na początku, jak jeszcze nie byłem przyzwyczajony, żeby wyłapywać przekleństwa, to mogło paść trochę nieświadomych, ale już tak właśnie od tego drugiego dnia to myślę, że o każdym przekleństwie wiedziałem. Ledwo Doro wróciła do domu i już sprawiła, że przeklinam.
To nie moja wina!
No przecież żartuję. Po prostu sprawiasz, że czuję się luźno i zapominam, że mam ograniczenia. Sprawiasz, że jestem na takim luzie wielkim. Przebywanie z Doro sprawia, że przeklinam.
Powiedział, że się spierdział brzydko.
Nie zmieści się!
Na paluch wyjedź.
No jak ja mam chodzić teraz po galerii? No ja nie mogę z nią.
Ty chciałeś, nie wiem, powiedzieć coś śmiesznego.
No ale... No właśnie, żeby się popisać przed tobą. Ej właśnie, za którą literę w słowie się daje gwiazdkę, cenzurę? Jest jakiś schemat tego? Ale jest takie, że właśnie za R tak trochę lepiej niż za O.
No bo to jest takie mocne. Tak, R, pierdolnięte.
Nie tyle, jeszcze. No, no, bo jest mocne, bo, bo dużo wnosi do słowa.
A pierdo, pier... nie...
No i tak się teraz będę bujał.
Dnia trzeciego postanowiłem sobie nieco utrudnić to wyzwanie, odpalając streama. W przerwie, żeby było trudniej, żeby było więcej emocji, żeby tutaj było trudniej się opanować. Eee, tak. Nie, zjebałem. Aj, przeklnąłem! Kurczę paczka, no! Chciałem dzisiaj mieć bez. Wypada sobie tak chociaż na oko opisać, co oznacza wulgaryzm, które ze słów tam wpadają w ten opis. I mamy słowa takie jak kurwa, pierdolić, które raczej każdy się zgodzi, że są wulgarne. Ale istnieją też słowa w takiej strefie szarej. Między innymi jest to słowo zajebiście. Ja osobiście raczej gdzieś tam uważałem to słowo za wulgarne, ale wiem, nie dla wszystkich takie ono jest. Zacząłem dzień od słowa zajebiście, ale jak zrobiłem ankietę na Instagramie, opinii było bardzo dużo, było bardzo dużo sprzecznych. To nie jest takie oczywiste, czy coś jest przekleństwem, czy nie. I trochę rozwiniemy ten koncept. Bardzo duża część z was była przekonana co do swoich opinii. Któreś z was musi się mylić, nie? Bo to słowo nie może być jednocześnie wulgaryzmem i nie być nim. Albo może? W każdym razie oczywistym podejściem wydaje się no, zbadać, skąd to słowo pochodzi. I pochodzi od czasownika jać, który oczywiście jest wulgarny. Więc można by na szybko wywnioskować, że w takim razie słowo zajebiście też jest wulgarne. Ale hola hola. Dobrze wiemy, że to nie do końca tak działa. Język nie jest nauką ścisłą. Ja lubię patrzeć na język jak na jakieś swego rodzaju narzędzie. Narzędzie, które dostosowuje swoją formę do potrzeb użytkowników. A co za tym idzie, granice, czy coś wypada, czy nie wypada mówić, są przede wszystkim nieklarowne, a po drugie są zmienne z czasem. Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś bardzo wulgarnym określeniem było słowo kobieta. Dzisiaj jest to przeciętny wyraz z zerowym nacechowaniem jakimś negatywnym, co pokazuje, że jednak przekleństwa i wulgaryzmy ulegają zmianie. I być może właśnie podobną przemianę przechodzi słowo zajebiście. Ale jak będzie w przyszłości? No, ciężko przewidzieć. Mamy ósmy dzień dbania o moje słownictwo. Czy czuję, że coś się zmieniło? No tak. Zasadniczo czuję, że nie przeklinam. <laughs> Mimo wszystko nie zdarzył mi się jeszcze dzień bez przekleństwa. Każdy dzień wyglądał mniej więcej tak, że trzy czwarte dnia udaje mi się wytrzymać i potem zapominam, trochę się rozluźniam i jakieś jedno przekleństwo pyk. I chyba jeżeli będę miał takie trzy dni z rzędu bez przekleństwa, to zaliczam to wyzwanie jako zakończone. I czy będę chciał to kontynuować? No to zobaczymy, oglądając moje materiały, dlatego subskrybujcie w tej chwili. No, dobra. Dobrze, podsumujmy całe to doświadczenie. Informacja, która mnie najbardziej uderzyła, to było to przeoczenie tych trzech przekleństw na samym początku. No nie spodziewałem się, że dam radę zacząć wyzwanie, które polega na wyłapywaniu przekleństw i przeoczyć aż trzy chwile po. Z drugiej strony właśnie jak szybko nauczyłem się unikać przekleństw.
Bo już tam piąty dzień czy szósty dzień i ja właściwie nie przeklinałem. Wydawało mi się, że zajmie to o wiele dłużej. Teraz jestem na takim etapie, że od czasu do czasu mi się wymsknie jakieś przekleństwo. Przynajmniej mam nadzieję, zawsze jest to świadome. No i zawsze to powoduje u mnie taki lekki zawód, takie ukłucie. I powiem szczerze, że nadal nie uważam, żeby przeklinanie było czymś złym. W mojej opinii o wiele większe znaczenie ma wydźwięk albo intencja, w jakiej wypowiadamy coś do drugiej osoby, ale muszę przyznać, że jak montuję materiał i mam tam dużo, dużo takich wulgaryzmów pod rząd, to trochę to tak zaburza całą estetykę. Jak zwykle. Polecam sobie spróbować samemu, tak o, dla hecy. Zachęcam też do napisania w komentarzach jakieś swoje przemyślenia na ten temat i zawsze z chęcią przyjmę pomysły na tego typu odcinki. Zajebiście mi się dla Was nagrywa. Ja w ogóle oficjalnie przyjmuję, że zajebiście już nie jest przekleństwem dla mnie. Jest to już normalny wyraz i będę go używał przy mamie. Znaczy dobra, żarty żartami. Trzymajcie się, siemano, do następnego.